Pomysłowi, kreatywni.
Rozmowy ze świata.
Zaprasza Tomasz Słodki.
Witam Was bardzo serdecznie z Panamy. Dzisiaj będziemy rozmawiali o problemie, który dotyczy, dotyka wielu młodych ludzi i o tym właśnie będzie z moim gościem, którego bardzo serdecznie witam. Dzień dobry, Wojtku.
Cześć, dzień dobry, dobry wieczór.
Witam serdecznie, Wojciech.
Zależy, gdzie jesteśmy.
No tak, tak, dobry wieczór. Wojciech Jałoszyński. Dzieci uzależniają się od smartfonów?
Uzależniają. Chociaż uzależnienie to myślę sobie nie jest najlepsze słowo, ponieważ ono rodzi jakieś tutaj konotacje negatywne i jest dosyć stygmatyzujące. Raczej bym tutaj twierdził, że młodzież ma problem, młodzież, dzieci. Mówi się, że już uzależnieni są kilkulatkowie, ale właśnie, myślę, że to mówmy o tym, że jest jakiś problem, który można rozwiązać, a nie dawajmy tej łatki uzależnienia, ponieważ gdyby tak się przyjrzeć, wszyscy jesteśmy od czegoś uzależnieni. A znowu oznaczałoby to, że wszyscy jesteśmy w jakiś sposób chorzy.
Czy, czym w takim razie jest uzależnienie od nowych technologii?
Można to powiedzieć w ten sposób i, i ja to tak pracuję z moimi klientami, z rodzicami. Rozumiem uzależnienie jako pewien sposób funkcjonowania, pewien sposób bycia, życia w danym momencie, kiedy pewne rzeczy nie funkcjonują, brakuje na przykład pewnych umiejętności. W przypadku dzieci i młodzieży no, brakuje umiejętności radzenia sobie z trudnymi emocjami, przeżyciami. Zresztą wśród dorosłych nie jest, nie jest wcale dużo lepiej. Brakuje takich umiejętności, no to szukając jakiegoś rozwiązania, młodzi ludzie właśnie często sięgają po, po to, co mają najbliżej. Najbliżej jest smartfon, tak, który nic nie kosztuje, no bo używki trzeba gdzieś zdobyć, kupić, tak? Telefon jest.
No tak, za smartfon możemy się złapać za kieszeń i wyjąć go w dowolnym momencie.
Więc jest to... Ne- mhm. Dokładnie, dokładnie. Więc to jest po prostu destrukcyjny sposób radzenia sobie z trudnymi, e, ciężkimi, czasami traumatycznymi przeżyciami, e, po prostu z braku umiejętności e, radzenia sobie.
Jak rozpoznać, jak rodzice mogą rozpoznać, kiedy dziecko ma problem?
Takim pierwszym sygnałem, który zazwyczaj rodzice, rodzice zgłaszają, to jest zanik zainteresowania innymi, innymi sposobami, na przykład spędzania czasu, rozrywki, odpoczywania, relaksu. Czyli na przykład kiedyś weźmy sobie takiego Jasia. Jasiu lubił grać w piłkę, chodził na jakieś treningi, zajmowało mu to naprawdę wiele czasu, ale nagle zaczyna gdzieś stopniowo, no, nagle stopniowo, stopniowo tak, na przykład część, coraz częściej grać na komputerze, grać w gry, używać smartfona, aż nagle jest takie cięcie, gdzie właśnie już tej piłki w ogóle nie ma. To jest taki pierwszy sygnał. Wbrew pozorom wcale nie chodzi o ilość czasu, tylko chodzi właśnie o to też, co się dzieje z tym młodym człowiekiem. Czyli, że jego ten świat sprowadza się tylko do, do, do wirtualnego świata, do tego, że ten młody człowiek zaczyna ponosić jakieś konsekwencje. Tak? To znaczy zaczyna być problem ze szkołą, z relacjami, zaczyna być, zaczynają być trudności, nie wiem, w komunikacji, że zaczyna na przykład taki charakterystyczny objaw, który powinien rodziców zaniepokoić, to jest wycofywanie się z życia. Nie? Czyli, czyli to, że młody człowiek gdzieś, no, powiedzmy, że mamy z nim kontakt, tak, z tym Jasiem, i nagle Jaś zaczyna coraz częściej zamykać się w pokoju, nie przychodzi do, nie wychodzi na posiłki, tak, zabiera talerze wszystkie, tak, kubki i, i na przykład zaczyna spożywać te posiłki w samotności. To są takie sygnały, które powinny nam no, zapalić co najmniej żółtą flagę, żółtą lampkę.
A powiedz, a czym różnią się uzależnienia od substancji od takich uzależnień behawioralnych?
Zasadniczo, biorąc pod uwagę objawy kliniczne, nie ma różnic. Różnica polega na tym, że substancje można odstawić. W sensie jakby jest możliwe funkcjonowanie bez picia alkoholu, tak? Jakby ja jestem abstynentem z wyboru, dla mnie nie ma problemu, przeżyję bez tego, tak? Przeżyję bez, nie wiem, palenia marihuany, zażywania innych narkotyków, ale bez nowych technologii, no nie przeżyję, czy w ogóle bez smartfonu, no w dzisiejszym czasie, w dzisiejszych czasach no nie jest to realne, tak? Dokonujemy zakupów, sprawdzamy różne ważne rzeczy, wiadomości, maile, es em esy, telefony. No nie da się żyć bez wirtualnego świata, to znaczy nie da się funkcjonować, nie da się prowadzić biznesu, nie da się budować jakiejś społeczności.
No tak, bo jest to takie narzędzie, z którego korzystamy, skorzystamy na co dzień przecież.
I teraz tak też mhm. Dokładnie, nie? Tak samo y, inne uzależnienia behawioralne typu uzależnienie od zakupów czy seksu, no, no nie da się nie funkcjonować bez robienia zakupów, tak? Bez, no nie wiem, uprawiania seksu, jeśli jesteśmy ludźmi dorosłymi, tak? I spełniamy tutaj jakby te normy kulturowe, jest to wszystko okej, tak? I tutaj jakby w przypadku uzależnień od substancji raczej dążymy do tego, żeby nauczyć się żyć bez tego, a w uzależnieniach od nowych technologii, uzależnieniach behawioralnych tego młodego człowieka, ale nie tylko, bo też dotyczy to ludzi dorosłych, uczymy tego, jak mądrze korzystać z tych technologii, jak mądrze korzystać z tych e, czynności w sposób użyteczny, w sposób, który służy e, tym, temu, czemu ma służyć, a nie jest powodem do, do destrukcji.
Cały czas oglądamy rozmowy ze świata. Zobaczmy w takim razie, jak wygląda Panama, z której ja dzisiaj nadaję. Rozmowy ze świata, tak wygląda właśnie nocna Panama. To na zakończenie rozmowy powiedz proszę jeszcze, jak pomóc młodemu człowiekowi.
Przede wszystkim pokazać mu to, że on jest ważny, że to, co robi, to, że on nie jest problemem, tak? Że to nie jest coś, co powinniśmy jakoś wykastrować, tak? Czy po prostu tego młodego człowieka przystawić do ściany i, i mówić, hej, tutaj skończ z tym graniem. Nie, to nie zadziała. Powinniśmy próbować dowiedzieć się, co ten młody człowiek szuka w tym wirtualnym świecie. Co ten wirtualny świat mu daje. Jakie daje mu wartości, jak, jakie relacje, jakie potrzeby realizuje poprzez uczestnictwo w tym wirtualnym świecie. I tutaj jest właśnie magia tego pytania po co? Bo pytanie dlaczego jest blokujące, ono stawia pod ścianą trochę, a pytanie po co, co ci to daje, jest otwierające. I chodzi o tego, że, że tutaj dowiedzmy się faktycznie, co ten wirtualny świat daje, młodemu człowiekowi, a kiedy się dowiemy, kiedy nazwiemy sobie te potrzeby, to wtedy będziemy szukać innego sposobu na realizowanie tych potrzeb.
Wojciech Jałoszyński, bardzo dziękuję.
Czasami,
Aha, do, dodaj, dodaj jeszcze, dodaj, proszę.
tylko, tylko dodam, że czasami jest potrzebna do tego terapia, ale niekoniecznie. Można naprawdę na relacji, budując dobrą, głęboką więź ze swoim dzieckiem, naprawdę mm, pomóc dziecku użytecznie radzić sobie w dzisiejszym świecie i mądrze, użytecznie korzystać z nowych technologii.
I tu stawiamy kropkę. Bardzo dziękuję za informację. Wojciech Jałoszyński był moim i Państwa gościem. Pozdrawiamy z Panamy i mówimy do zobaczenia.
Do zobaczenia. Dzięki.